Daszbur. Witam na kanale Instytutu Analiz Środowiskowych. Słuchajcie, dzisiejsze tematy będą troszeczkę bardziej edukacyjne, troszeczkę szersze. Być może ten odcinek będzie nieco dłuższy, mam nadzieję, że nie będzie Wam się dłużył. No ale zanim, zanim przejdziemy do szczegółów, słuchajcie, pierwsza kwestia, na którą chciałem, chciałem przypomnieć. Co jakiś czas dostajemy od Was no, pytania, pytania na, najczęściej na maila. Słuchajcie, zasady mamy bardzo prostą, ja ją tutaj będę podtrzymywał. Odpowiadamy na maile, pytania, na te pytania, które pochodzą od, od patronów. Natomiast od osób, które nie są patronami, udzielamy odpowiedzi tylko i wyłącznie w formie właśnie wideofilmu, znaczy filmu wideo, dlatego że nie mamy czasu na to, żeby siedzieć i odpisywać. Fundacja działa pro bono, naszymi aktywistami są społecznicy, którzy nie biorą za to pieniędzy. Po prostu nie mamy czasu, żeby kogoś jeszcze obciążać tym, żeby odpisywali na pytania. Także słuchajcie, nie obraźcie się, ale zasada jest taka sama. Patroni dostają odpowiedzi na swoje pytania niezwłocznie. Pozostali chętni muszą poczekać na film. My będziemy starali się, starali się sukcesywnie na wasze pytania odpowiadać. Dzisiaj zresztą też takie jedno pytanie Wam, przy, przy, wam chcieliśmy przy, przybliżyć. Pozwólcie, że fragment listu odczytam. Daszbur, jestem myśliwym i na ostatnim walnym zgromadzeniu naszego koła koło podjęto uchwałę w sprawie kosztów organizacji jubileuszu. No, z treści wynika, że jest to opłata pięćset złotych od każdego członka koła na rzecz pokrycia kosztów organizacji uroczystości i taka kwota ma być wpłacona przez każdego myśliwego, bez względu, czy będzie uczestniczył w obchodach. No i autor się zapytuje, czy walne zgromadzenie mogło podjąć taką uchwałę i ewentualnie jakie są konsekwencje niezapłacenia tych, tej opłaty. I zaznacza myśliwy, że nie uczestniczył w tych obchodach, a za okolicznościowy znaczek osobno zapłacił i dodaje, że na jego wniosek zarząd okręgowy, rozpoznając pismo o to, żeby uchylić tą uchwałę jako niezgodną ze statutem, odpowiedział, że w takim przypadku, w tym jubileuszu uczestniczyło wielu zacnych gości i była to działalność statutowa. W związku z powyższym odmówił uchylenia uchwały walnego zgromadzenia. Szanowni koledzy, zasada jest bardzo prosta. Walne zgromadzenie ma prawo uchwalać dowolne opłaty od swoich członków. Decyduje wola większości. Jeżeli myśliwi chcą takiej opłaty, no to ona może być uchwalona. Czy to będzie uchwała na zagospodarowanie, czy to będzie na jubileusz, czy jakakolwiek incydentalna lub okresowa, bo tu mogą być trzy rodzaje uchwał. Stałe, okresowe lub epizodyczne. Ta jest akurat epizodyczna, czyli wiąże się z jednym konkretnym wydarzeniem. Tak, walne zgromadzenie ma do tego prawo. I jakie są konsekwencje za... Czy teraz jest takie, czy to można uznać za dopuszczalne, żeby walne zobowiązywało wszystkich członków niezależnie od tego, czy w tej uroczystości wezmą udział? Odpowiedź znowu jest pozytywna. Tak, można tak zrobić, dlatego że to, to nie chodzi o relevantność świadczenia, o to, czy ktoś z niego skorzysta. Ta opłata jest za organizację, za możliwość wzięcia w tym udziału. A czy zainteresowany skorzysta, czy nie, to jest jego wybór. Taka uchwała nie narusza przepisów statutu. I teraz jest pytanie. W związku z tym, jakie są konsekwencje niezapłacenia? Tak, w tym przypadku autor chciałby odmówić płatności. No niestety odpowiedzialność jest taka sama jak w przypadku niezapłacenia innych świadczeń, innych obowiązków, nie, nie, nie wywiązania się z innych obowiązków finansowych. Po prostu zarząd koła wezwie zainteresowanego na zasadzie obligatoryjnej, bo to nie jest tak do końca dobrowolne, skoro walne zobowiązało do płatności, no to zarząd to egzekwuje, wzywa zainteresowanego do uiszczenia zaległej opłaty, a gdyby ona nie wpłynęła w tym terminie, żąda wyjaśnień i podejmuje uchwałę, mocą której władny jest członka koła skreślić z listy. Czyli krótko mówiąc, można się sprzeciwić, można nie zapłacić, ale trzeba liczyć się z tym, że zostanie kolega skreślony z listy członków za nieuregulowane zobowiązania finansowe. Oczywiście od tego przysługuje odwołanie i może kolega trafić i do serc swoich kolegów z walnego zgromadzenia, przekonać ich, że ta uchwała była niesłuszna, że błędnie ją podjęli, no ale to już jest kwestia, czy, czy to się uda. No szczerze mówiąc, głęboko wątpię. Także podsumowując, taka uchwała jest dopuszczalna, walne zgromadzenie może dowolne uchwały na swoją, w związku z swoją działalnością, działalnością koła podejmować i takie opłaty są dla, dla wszystkich członków na zasadach równości wiążące. Inaczej by było, gdyby ta uchwała dotyczyła tylko wybranych członków, wtedy można byłoby dyskutować, czy jest to dopuszczalne, ale tutaj wątpliwości takich nie mam. Czyli zarząd okręgowy postąpił słusznie, odmawiając uchylenia, no a kolega po prostu musi tą wpłatę w miarę szybko zrobić, żeby nie dać się z koła skreślić. Słuchajcie, druga rzecz, która tak nasunęła mi się, bo ostatnio mieliśmy okazję gościć na uroczystości na Wielkich Łowach w Puszczy Żagańskiej. Z tego miejsca dziękuję serdecznie za, za zaproszenie członków fundacji, członków aktywistów fundacji. Rzeczywiście mieliśmy okazję tam być. Świetnie się bawiliśmy, świetna impreza, ale nasunęły się nam pewne, czy nasunęły się tam i później pewne spostrzeżenia, które wymagają, a właściwie zasadne jest ich rozważenie. Słuchajcie, pierwszy problem, taki drobny, to pojawiło się w związku z relacją, którą zamieściliśmy i życzeniami połamania. Połamania strzelby.
Wiele osób zaczęło zastanawiać się, skąd się wzięło takie życzenie, życzenie połamania strzelby. Niektórzy twierdzili, że to jest błędnie, dlatego że połamanie, o którym tutaj mowa, powinno się łączyć z daniem złomu zwierzynie, czyli to poła- życzenia połamania to tak naprawdę jest skrót myślowy, że życzymy myśliwemu, żeby coś upolował, żeby mógł złamać, łamać gałązkę i dać ją zwierzynie. Nic bardziej błędnego. To, o czym mówimy, to jest pewien zabobon myśliwski. Zabobon, czyli takie głębokie przekonanie o pewnym, bo czasami tej działaniu, czy braku działania sił czystych albo nieczystych, mniejsza z tym. Tak jak, sam, tak jak w przypadku rzekomo, jak zobaczymy, idąc na polowanie kobietę niosącą, niosącą wiadra, to jest zły znak, a analogicznie tutaj. Życzymy myśliwym połamania strzelby, nie gałązki, nie czegoś innego, ponieważ zgodnie z tym zabobonem jest to działanie na opak. Otóż to mityczne licho, które ciągle wokół nas czuwa, słucha życzenia i robi nam na złość, na przekór. Jeżeli zatem będziemy, będziemy życzyli myśliwemu powodzenia, no to są takie życzenia, jakby, jakbyśmy chcieli powiedzieć, że w ogóle nie ma sensu wychodzić, bo już, już i tak nic nie upoluje. Dlatego kłusownikom życzymy powodzenia, wiemy, że im się nic nie uda, ale myśliwym życzymy połamania, tak samo jak aktorom, połamania strzelby, czyli wierzymy głęboko, że to zło, które tam gdzieś się czai, nie zrozumie tego i zrobi dokładnie na odwrót. Czyli nic się nie połamie, ale myśliwy upoluje. Żeby była jasność, taki historię tego zabobonu przedstawia w swojej, w swojej, swojej pracy Eismont i to są publikacje jeszcze z lat dwudziestych, także to nie jest jakiś nowy wymysł współczesny, tylko historycznie ugruntowany obyczaj myśliwski. A więc przypominam, jeżeli chcecie komuś dokuczyć, życzcie mu powodzenia na łowach, ale jeżeli chcecie komuś pomóc, życzcie mu połamania strzelby. Od zabobonów myśliwskich odróżniamy pewne tradycje i zwyczaje. <clears throat> Część zwyczai jest skodyfikowana. Można je znaleźć w zbiorze zasad etyki i tradycji łowieckich. Tam jest opis między innymi pokotu, szeregu innych elementów. Tylko że słuchajcie, zachęcałbym, żeby nie podchodzić do tego zbyt purystycznie, zbyt rygorystycznie. Dlatego że istotą tych zwyczajów jest to, że one się utrwaliły. Ale nie znaczy to, że tak musi być na zawsze. Nie znaczy to, że nie powinniśmy uszanować lokalnych odmienności, takich tak zwanych regionalizmów. Zatem jeżeli w waszym kole jest inny układ, na przykład y, jakiejś zwierzyny jest bardzo mało, to nie ma przeszkód, żeby królem polowania obwołać tego, który właśnie taką zwierzynę upolował, a nie tego, który upolował teoretycznie najwyższego w hierarchii jelenia byka. <clears throat> Na tym polowaniu w Żaganiu właśnie tam była ugoniona jedna kuropatwa i powiem szczerze, według mnie to było cenniejsze trofeum niż, niż nawet wieniec byka, który też tam miał yy, myśliwy okazję celebrować jego upolowanie. No, kuropatwa w Zielonogórskim jest totalną rzadkością, także tutaj szacun dla sokolnika, któremu się to udało zrobić. Już pomijam kwestię, że samo polowanie z ptakiem łowczym jest o wiele trudniejsze niż polowanie ze strzelbą. Także tutaj chapeau bas, szanowny kolego, jeżeli mnie słyszysz, oglądasz, Gratulujemy. Darz bór, oby tak dalej. Tak samo jeżeli chodzi o kwestię ułożenia pokotu, nie, nie wcale nie znaczy, że trzeba zawsze kłaść na prawym boku, chociaż tak jest zwyczajowo. Natomiast jeżeli w waszym kole są jakieś odmienne obyczaje, nie usuwajmy ich, nie, nie prostujmy tego, bo to jest fajny regionalizm, który może się, może dać w przyszłości pewien nowy obyczaj, nowy zwyczaj. To też jest bardzo fajne. I tak właśnie, słuchajcie, a propos tych obyczai, pojawiła się fajna, fajna, taka interesująca kwestia w kole, którym miałem okazję polować. Jest właśnie taki zwyczaj niepisany, który polega na tym, że myśliwemu uczestniczącemu w polowaniach nie wolno jest nosić czapki bejsbolówki. Dlaczego? No bo tak, bo taki jest zwyczaj, taka jest zasada i jest on symbolicznie karany za przyjście w takim stroju. Dla odmiany nie ma żadnych kar za obecność w kapeluszach, za obecność w czapach futrzanych. To wszystko jest dopuszczalne. Wyjątek dotyczy bejsbolówek. No oczywiście niektórzy się oburzają, no dlaczego? No przecież to też, że tak można chodzić, ale ja uważam, że nie, że to jest bardzo fajna reguła. Jeżeli są za to jakieś kary koleżeńskie, nie widzę w tym żadnego problemu. Jest to taki fajny, lokalny region, regionalizm, można powiedzieć. Jest to takie prawo miejscowe, które wyróżnia tą małą społeczność od innych. Mnie się to bardzo podoba. U mnie w kole też jest taki pewien zwyczaj, może nie taki jak ten akurat. Natomiast u mnie jest taki nietypowy zwyczaj, który polega na tym, że od pewnego czasu, jeżeli któryś z kolegów umrze, chociaż niektórzy mówią, że to jest pójście do krainy wiecznych łowów, to nie do końca jest prawda. Krainy wiecznych łowów to mają Indianie, a nie chrześcijanie. Chrześcijanie trafiają ewentualnie do raju, ale z drugiej strony, cóż, co to za raj, co, co może być rajem dla myśliwego, jak nie właśnie wieczne polowanie, więc można powiedzieć, że się zbliżamy. Słuchajcie, u mnie jest taka zasada, że jeżeli myśliwy umrze, to z pierwszą albo jedną z najbliżej postawionych ambon w czasie nazywamy jego nazwiskiem. Niekoniecznie musimy z niej polować, chodzi o to, żeby było to urządzenie, które będzie przez jeszcze dwadzieścia przynajmniej lat przypominało, kiedy już nie, zmieni się pokolenie myśliwych, że taki myśliwy u nas był, że z nami polował i ilekroć na tą ambonę będzie ktoś się wpisywał, to sobie przypomni, ach, był taki Heniek, był taki Zbyszek czy ktoś inny. I, i taka fajna, taka, taka symboliczna, można powiedzieć, mini pomnik nasz lokalny, naszej pamięci koleżeńskiej. Także tak mamy u siebie zwyczaj. A jakie wy macie zwyczaje? Może macie też jakieś regionalizmy? Jak macie, to od razu wpisujcie w komentarze, pomyślimy, zastanowimy się, może to warto byłoby i u nas wprowadzić, czy na szerszą, na szerszą skalę przedstawić, rozreklamować. Takie zwyczaje po prostu należy szanować, bo na tym polega ta nasza właśnie kultura łowiecka, że nie musimy się unifikować, możemy mieć coś takiego odrębnego, coś, co jest też atrakcyjne. Ale słuchajcie, a propos jeszcze tych takich bardziej zunifikowanych tradycji, Miałem okazję na ostatnich polowaniach i nie tylko obserwować pewną, pewne powątpiewania myśliwych, jak należy postąpić w niektórych sytuacjach. I ja tutaj, korzystając z tej okazji, dzisiaj się przygotowałem nieco, być może widzicie, mam tutaj kapelusz myśliwski, akurat nowy, bo muszę go odesłać, bo na mnie nie pasuje. Mam też gałązkę. Słuchajcie, zacznę od przypomnienia czegoś, co dla wielu myśliwych jest oczywiste, ale jednak nie do końca w praktyce realizowane. To jest tradycja złomu, wręczenia złomu. Jak to wygląda? Powiem, jak dla nowo wstępujących, nie obraźcie się, że może, może to będzie dla niektórych zbyt proste, ale jeżeli komuś to pomoże, powiedzmy, przyzwyczaić się do pewnych reguł, to będę z tego zadowolony. Zasada jest prosta. Po raz kolejny. Złom należy się przede wszystkim zwierzynie jako ostatni kęs. A zatem po upolowaniu zwierzyny grubej, bo to głównie jej dotyczy, w ogóle nie dotyczy drapieżników, żeby była jasność, drapieżnikom nie wkładamy żadnych gałązek do pyszczków, ponieważ to ma być jedzenie, którym on się żywił za życia ten zwierz, a nie, a nie w ogóle gałąź jakaś. Słuchajcie, po upolowaniu zwierzyny grubej myśliwy towarzyszący, no jeżeli nie ma przy tego towarzyszącego, to sam myśliwy, który to zrobił, podchodzi do najbliższego drzewka czy krzewu, ułamuje gałąź. Zaznaczmy, nie ucina, nie odcina nożem, tylko ułamuje. Dlaczego? No bo tak jest, taka jest tradycja. Ułamuje. Ułamuje gałązkę, którą, i teraz jeszcze tak, jeżeli to jest myśliwy, który celebruje inny niż upolował, no to podchodzi do zwierzęcia, odłamuje część tej gałązki, wkłada mu do pyska jako ostatni kęs. Drugą część gałązki kładzie na ranę. To jest pieczęć. Pamiętajmy, tu jest czubek, szczyt gałązki, tu jest dół. Jeżeli jest to samiec, to szczytem w kierunku poroża. Dlaczego? No bo wskazuje na ten atrybut męskości. Jeżeli to jest samica, szczyt gałązki powinien być odwrócony do tyłu. To jest takie symboliczne położenie jakby na ranie, ewentualnie bardziej przy komorze. Dlaczego to się wzięło? No oczywiście możemy się domyślać, że przyczyna jest bardzo pragmatyczna. Chodziło o to, żeby zasłonić ranę przed ewentualnym zanieczyszczeniem, ale u nas się to przy, przyjęło jako taka symboliczna pieczęć, zapieczętowanie, zasłonięcie rany. Więc tak jeszcze raz. Szczyt gałązki u samców na poroże, u samiec, u samic na srom. I teraz trzecia dopiero część gałązki jest dla myśliwego. Myśliwy, który otrzymał złom, gałązkę przyjmuje, przyjmuje też gratulacje i wkłada ją po prawej stronie kapelusza. Pamiętajcie, złom zawsze na prawą stronę kapelusza. Jest tylko jeden wyjątek, kiedy wkładamy go na lewą stronę. To jest smutna uroczystość, kiedy uczestniczymy w pogrzebie kolegi. W takim przypadku wkładamy złom po lewej stronie i nad trumną, kiedy jesteśmy, wyciągamy i wrzucamy do grobu. Czyli raz tylko jeden do, na lewą stronę. W każdym innym przypadku złom wkładamy po prawej stronie. Także o tym pamiętajmy, żeby się tutaj nie pomylić.
Zasada jest znowu bardzo ważna. Złom, o ile ostatni kęs należy się każdemu upolowanemu zwierzęciu, o tyle złom, nazywany niekiedy w literaturze or- orderem zielonej różdżki, należy się tylko temu myśliwemu, który zwierzynę pozyskał zgodnie z zasadami prawa i etyki. Zatem jeżeli myśliwy naruszył te reguły, jemu się złom nie będzie należał. Dlatego też zwykle celebrującym tą uroczystość ten element podczas polowania zbiorowego jest prowadzący, który ewentualnie rozstrzyga, czy nie doszło do naruszenia reguł etyki lub przepisów prawa. Natomiast jeżeli nie ma co do tego wątpliwości, a prowadzący jest gdzieś daleko, to nic się nie stanie, jeżeli wcześniej, jeżeli ktoś inny, jakiś starszy myśliwy, ten, tą uroczystą część przeprowadzi. Zasady warto to zrobić, zanim myśliwy przystąpi do patroszenia. Dlatego, że pamiętajcie, tutaj tak odwołuję się do kwestii zdjęć. Pamiętajcie, to jest jedyny moment, zanim, kiedy możecie zrobić jeszcze fajne zdjęcia. Kiedy zwierzyna jeszcze leży, jest blisko, jesteście koło niej, ale nie jest jeszcze, powłoki brzuszne nie są rozcięte, myśliwy nie jest ubrudzony krwią, nie jest upocony, umęczony tym, tą pracą przy tuszy. Dlatego też zachęcam Państwa do tego, żeby na tym etapie zadbać o fajne zdjęcia. Dla tuszy te kilka minut nie będzie żadną stratą jakości. Natomiast dla Was te kilka minut może być niepowetowaną stratą, ponieważ już nigdy takich ładnych zdjęć zrobić nie będziecie w stanie. Także słuchajcie, na tym etapie, na pierwszym najpierw dbamy o fajne fotografie, którymi będziecie potem mogli kolegom się chwalić. Natomiast y, później dopiero przystępujemy do prac przy mięsie. Ja zauważam, że czasami w Polsce jest taka mentalność, że trzeba szybko, szybko, bo się zaparzy. Słuchajcie, ja miałem okazję polować w Afryce i tam nikt się nie spieszył z patroszeniem. Najpierw dobre zdjęcia, dopiero potem kwestia obróbki mięsa. Mięso się nie zniszczy w ciągu kilku minut. Kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to jest sygnalistyka. Sam mam z tym pewne, pewne trudności, może dlatego, że ja totalnie nie mam słuchu muzycznego i muszę się uczyć na pamięć niektórych słów, żeby dopasować do muzyki, ale nie, nie będę się Wam skarżył, staram się to zrobić, żeby jakoś, jakoś spasować się z grupą. Natomiast dostrzegam taką dziwną zależność, że myśliwi nie wiedzą, kiedy kapelusze należy z głowy zdejmować. W niektórych przypadkach nie każdy sygnał myśliwi kapelusze zdejmują. W innych przypadkach wszyscy znowu stoją w kapeluszach, bo nie wiedzą, że należy zdjąć. Jeszcze w innych niektórzy stoją, niektórzy zdejmują. Słuchajcie, zgodnie z obecnymi regułami, zapisanymi właśnie skodyfikowanymi przez Naczelną Radę Łowiecką, mamy tylko cztery tak naprawdę sygnały, które myśliwi słuchają bez kapelusza. Przy każdym innym kapelusz jest na głowie. Słuchajcie, zatem zdejmujemy kapelusz przy trzech sygnałach na P. Powitanie, pasowanie i zbiorczo mówiąc pożegnanie zwierzyny z knieją. Czyli tam każdy gatunek, na którym mówię na pokocie, czy jako, jako sygnał pożegnania, też bez kapelusza. Ostatnim sygnałem, który słuchamy bez kapelusza, jest zawsze daszbur. Te sygnały na stojąco, te sygnały bez kapelusza. Natomiast wszystkie inne słuchamy normalnie w kapeluszu, nie zdejmujemy czapek, czyli zdjęcie okrycia głowy jest wyjątkiem, a nie zasadą. Pożegnanie, pasowanie, powitanie, daszbur. Wtedy zdejmujemy, w innych nie. Uwaga, bo tu zauważyłem pewną nieprawidłowość. Zdejmują wszyscy uczestnicy polowania za wyjątkiem, takim, przy tych sygnałach kapelusze, za wyjątkiem pocztu sztandarowego i sygnalistów. Wszyscy inni, również prowadzący uroczystość, powinni być bez kapelusza. Mówię to, ponieważ zauważyłem na jednej z uroczystości, że prowadzący właśnie kapelusza nie zdejmował. No przepisy mówią o wszystkich, a nie o niektórych. Także tutaj pamiętamy, zdejmujemy przy tych czterech sygnałach, kapelusze zdejmujemy, przy wszystkich innych zostawiamy. I słuchajcie, już dwie rzeczy, bo już trochę pewnie Was przynudzam, trochę, trochę to za długo trwa. Dwie rzeczy. Po pierwsze, taka wielka prośba, czegoś, o co nam chodziło po głowie od dłuższego czasu. Doskonale wiemy, że wraz z upływem sezonu coraz trudniej jest o myśliwych na polowaniach. Na te pierwsze zbiorówki na Huberta to wiadomo, iż jest jeszcze dużo ludzi, a potem stopniowo okazuje się, że coraz mniej chętnych przychodzi. Koledzy, z którymi miałem nawet dzisiaj miałem okazję rozmawiać, skarżą się, że gdyby nie goście, to by w ogóle nie byli w stanie planu wykonać. I właśnie ten element chciałbym wykorzystać i do Was zaapelować. Jeżeli jesteście w stanie, macie ochotę wesprzeć fundację, nie potrzebujemy dzisiaj środków finansowych. One są jakieś na bieżąco spływają, starczą na, na, na działalność bieżącą. Ale chcemy do Was zaapelować o przekazanie nam jednego miejsca na Waszych polowaniach zbiorowych. Jednego miejsca i tą miejscówkę będziemy rozlosowywali cyklicznie wśród osób, które są naszymi patronami, e, które działają z nami w fundacji. Tak, żeby dla myśliwych, który, dla kół łowieckich nie będzie to żadne obciążenie, bo my nie oczekujemy żadnych specjalnych, absolutnie żadnych, żadnego traktowania. Zwykły, jak zwykły kolega, który przyjeżdża do Was w gości, zapolować na równych zasadach. Chcielibyśmy tylko tyle, w ten sposób troszkę uelastycznić koła, pokazać, że da się jeździć, poznawać się nawzajem, mieć okazję się spotykać, a przy okazji nasi patroni, którzy nas finansują, mieliby też szansę, żeby no, dostać coś w zamian, oprócz tego, że robią dobrą robotę. Także słuchajcie, jeżeli wasi jesteście, oglądacie nas teraz, zarządy waszych kół, zapytajcie się, czy taką możliwość widzą i jeżeli tak, to dajcie znać telefonicznie czy mailowo, że tak, wasze koło proponuje w tych i w tych datach polowania i takie jedno miejsce czy dwa miejsca, jeżeli chcecie, ma, a my będziemy z tego korzystali, będziemy losowali co jakiś czas, nawet tutaj na, na, na antenie, żebyśmy mieli jasność i transparentność sytuacji.
Dobra. I ostatnia rzecz, a to już zapowiedź. Tak teraz patrzę, że siedzę akurat za tym jeleniem i wygląda, jakbym miał sam rogi. Mam nadzieję, że moja żona tego nie widzi. Zapowiedź na jednego z najbliższych materiałów. Paradoks godziny dziewiątej. Sprawa, która budzi wielkie emocje, a która wyraża się w pytaniu, czy myśliwy musi zakończyć polowanie do godziny dziewiątej. Oglądajcie nas już wkrótce, na to pytanie odpowiemy. A teraz darz bór i do zobaczenia. Dziękuję.